Zarzut, jaki mu postawiono, to podżeganie do zbrodni przeciw ludzkości poprzez systematyczną, brutalną propagandę antysemicką. I ktoś mógłby teraz powiedzieć, jak ma się oskarżenie tego człowieka chociażby w porównaniu do Jodla czy Kaltenbrunnera, gdzie to byli naprawdę zbrodniarze wydający rozkazy eksterminacji, no i prowadzący wojnę agresywną. No ale jak mawiał poeta, bywa i tak, że człowiek słowem złym zabija tak jak nożem i faktycznie to pisemko, które wydawał Streicher, to była taka naprawdę gadzinówka propagandowa najgorszego sortu. Też Stürmer regularnie sugerował fizyczną likwidację pasożytów. Wiadomo, jaką grupę społeczną miał na myśli. Dzisiaj takie zachowanie nazwalibyśmy po prostu falą hejtu albo mową nienawiści, krzywdzącą propagandą, czy też szukaniem wspólnego wroga. Całej rozmowy z Kasią wysłuchasz na moim kanale. Link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.